Witam serdecznie na kanale Fundacji Słowiańskie Powroty. Szanowni Państwo, spotykamy się praktycznie za tydzień, tak jak obiecałem. Ale na wstępie filmu oczywiście musicie doczekać do tego leku, który kosztuje złotówkę dziennie. Na wstępie filmu oczywiście troszkę reklamy, żadna to reklama, samo zdrowie. Czyli wszelkie po prostu teraz yy, zamówienia, które będą yy, w sklepie na w w w kropka potęga słowian kropka p l, do każdego zamówienia, bez względu na kwotę i tak dalej, będzie dokładana ta książeczka świętej pamięci Adolfa Kudlińskiego Przetrwać. Taka kieszonkowa, bardzo fajna, jeżeli zbieramy po prostu gdzieś w terenie zioła. A czasy są jakie są, warto mieć papierową wersję, bo internet za chwilę zniknie, albo nas wyczyszczą, albo napiszą jakąś ustawę, a już piszą, żeby nas się pozbyć, czyli tych, którzy pokazują naturalne leki, że tak powiem. Już teraz możemy o tym mówić, mówmy o tym, bo tak czy tak może się to różnie skończyć. Także do każdego zamówienia, do wyczerpania zapasów, jest tego sporo, będzie dokładana. Większość z Państwa już ma tą książeczkę, ale zawsze możecie podarować komuś, idą święta i tak dalej. Pewnie starczy tego do lutego albo maja, do wyczerpania zapasów. Także do każdego zamówienia będzie dokładana ta książka. I cóż, szanowni Państwo, przechodzimy do tematu głównego, czyli to robiłem taki filmik na wiosnę, jak sadziliśmy topinambur. Nic innego jak topinambur. On, nas te, on nam teraz urósł, my mamy tu żyzne gleby i bardzo ładnie nam to urósł. Jest to, różne są nazwy, słonecznik bulwiasty, dużo ludzi to ma, jadę po prostu autem niejednokrotnie. Co trzecia, co czwarty dom w województwie świętokrzyskim rośnie to pięknie w ogródkach i nikt nawet nie wie, że pod nosem rośnie mu lekarstwo na wiele schorzeń. I cóż, szanowni Państwo, tak jak obiecałem, że pokażę Wam lek za trzy cztery złote, okazuje się, że to jest lek za jedną złotówkę dziennie. Dlaczego? Gdyż topinambur, takie dwa ziemniaczki, to jest sto gram, zawiera tyle inuliny, czyli polisacharydu, który po prostu możemy spożyć w ciągu jednego dnia, nie więcej. Spożywając więcej, oczywiście, ja spożyłem trzysta czterysta gram takiego ziemniaka. No, wrażenia są fajne. Delikatny ból brzucha, nie jechać na pogotowie, ewentualnie podmuchy jesienno-wiosenne. Ale bardzo nie, nie polecam, ale sto gram tego topinamburu. Zaczynamy od takiego jednego ziemniaczka, pięćdziesiąt gram zjadamy dziennie. Bardzo ładnie nam to po prostu reaguje z naszą florą bakteryjną. Ale przejdźmy, szanowni Państwo, do tego. Wiem, że są święta, każdy robi porządki teraz i tak dalej, i tak dalej. Nie możemy tego, po prostu nie możemy zabierać Państwu tego czasu. Nie będziemy tu opowiadać o bajek o mchu, z mchu i paproci, tylko przechodzimy, co nam to leczy. Szanowni Państwo, przede wszystkim powiem, zacznę, że tak powiem, od początku. Zawsze od brzegu powinno się zaczynać.
Topinambur jest to roślina sprowadzona w osiemnastym wieku do wschodniej Europy, czyli tutaj, gdzie my mieszkamy, na Sławiańszczyźnie i tak dalej. Jest sprowadzona od plemienia Indian, które nazywało się topinamborem. Ale dobra, starczy tego nazewnictwa, ale jak to działa? Szanowni Państwo, macie różne gleby. Jest to odporne na wszelkie warunki, szkodniki i tak dalej. Nie rusza tego nic, no chyba że bażanty, tak jak mi teraz, one sobie tam nóżką odgrzebują, wiedzą co dobre i sobie dziubią teraz na jesieni, na plantacji, ale niech się pożywią. Przede wszystkim, szanowni Państwo, jeżeli macie nawet strute gleby i tak dalej, topinambur jest to jedna z roślin, która nie przyjmuje toksyn z gleby. Czyli jeżeli ktoś tam wylewał pestycydy, nie wiecie, co tam było robione, czy tam, nie daj Boże, randapował, czyli glifosatu nie lał, to topinambur nam to nie przy-, tego nie przyjmuje. Przyjmuje nam tylko pożywne składniki z gleby. Wymagania bardzo minimalne. Ważne, żeby to skopać, spulchnić. Wrzucamy taki jeden kartofelek, jak widzieliście Państwo film na wiosnę. Wrzuciłem, no mniejsze, bo sadzeniaczki, ale można cały wrzucić. Potrafi wydać trzydzieści czterdzieści sztuk teraz wydaje z jednego po prostu na tego kłącza. Ale przejdźmy na co to działa. Szanowni Państwo, układ pokarmowy przede wszystkim. Jeżeli macie wrzody żołądka, wrzody dwunastnicy, stosujecie sobie maksymalnie sto gram, pięćdziesiąt sto gram tego topinamburu jest fantastyczny w smaku. Smakuje jak słonecznik, jak orzechy laskowe młode, jest bardzo chrupiący i tak dalej. Myśmy tu właśnie spożywali. I co nam to po prostu, w, w czym nam to pomaga? Szanowni Państwo, wszelkie wrzody, zmiany wrzodowe, czy żołądek, czy dwunastnica znikają bardzo szybko. Ale na co jeszcze? Głównie dzisiaj, co jest schorzeniem? Zapalenie jelita grubego, nowotwór jelita grubego zabiera bardzo młodych ludzi i to jest dzisiaj epidemia. Co nam robi ten topinambur? Polipy, jeżeli mamy w jelicie grubym, znikają bardzo szybko. Dlaczego? Gdyż topinambur czyści wszelkie złogi, które tam zalegają ze złego jedzenia i zabiera wszelkie toksyny, które powodują powstanie polipów. A polip to jest zawsze stan przednowotworowy. Nie jest to, nie jest sposobem usunięcie tego. Idziecie na kolonoskopię, no tam było coś, usunęliśmy, jest pani zdrowa, zapraszamy za trzy lata do kontroli. A za trzy lata jest już bardzo potężny nowotwór. Ale dzięki tej inulinie, to jest polisacharyd, który po prostu <clears throat> jest pożywką dla bakterii w naszym jelicie, czyli to jest to pre-, prebiotyk, że tak powiem, i te nasze pożyteczne bakterie żywią się na tym i namnaża się zdrowa flora bakteryjna. Ale szanowni Państwo, przechodząc dalej, co jeszcze? Jeżeli macie problemy, gdzieś tam jakieś zapalenie pęcherza, o ile to nie jest kamica nerkowa albo jakieś kamienie, no to tak samo stosowanie tego po prostu wyleczy nam to schorzenie. Wracając do tego cholesterolu nieszczęsnego w dzisiejszych czasach. No jeżeli się boicie tego cholesterolu powyżej stu dziewięćdziesięciu, To oczywiście bardzo dobrze nam to niweluje, reguluje. Ciśnienie krwi fenomenalnie. Jeżeli ktoś cierpi na cukrzycę typu drugiego, czyli złe odżywianie, nazwijmy to, bo to nie jest cukrzyca typu drugiego, tylko to jest złe odżywianie, to wtedy bardzo ładnie nam to reguluje glikemię. To dla diabetyków i tak dalej, oni tam różne leki stosują, wystarczy zjeść takie dwa kartofelki dziennie. No i oczywiście choroba największa dwudziestego pierwszego wieku, nazwana insulinooporność. Bardzo ładnie, bardzo ładnie, przynajmniej po słowiańsku nazwana. Jeżeli będziecie stosować ten topinambur, to oczywiście ta choroba przestanie istnieć i w literaturze, i w waszym życiu. Także tutaj zwracam się głównie do młodych pań, które cierpią na te schorzenia, dzieci już to mają i tak dalej. Stosujcie to, a wszelkie te dolegliwości znikną. Ale co to zawiera, szanowni państwo? sto gram, cały czas tym, tyle możemy spożyć. sto gram topinamburu, potas, wracając do tego układu krwionośnego, czyli naszego serca i tak dalej, zawiera około czterysta dwadzieścia miligramów potasu. Dla porównania, ten potas, który my tam mamy w sklepie, zawiera jedna porcja dzienna, czyli jedna kapsułka, zawiera trzysta sześćdziesiąt miligramów. Czyli zjedzenie takich dwóch kartofelków to już jest więcej niż jedna kapsułka. I teraz łykacie tych kapsułek wiele, wiele i tak dalej, codziennie całe garście, a to wam bardziej szkodzi niż pomaga. Szanowni Państwo, co jeszcze? Co jeszcze mógłbym powiedzieć? Ja tu muszę sobie delikatnie zerknąć, bo możecie sobie doczytać, póki istnieje internet, na co to jeszcze pomaga. Ale teraz wam powiem, jak zrobić, szybko to powiem, jak zrobić najlepsze leki z tego. Możecie to kisić przede wszystkim, czyli kisimy. Solanka jest taka sama jak do ogórków, przepis jest taki sam jak do ogórków kiszonych. Za dziesięć dni macie gotowy produkt. Możecie sobie wtedy dużo więcej zjeść tego, no bo, no i to jest bardziej po prostu, że tak powiem, e, bardziej probiotyczne i odżywcze. Prebiotyczne i odżywcze. I tak możecie to stosować, ale co możecie z tego zrobić? Syrop. Bierzecie wtedy kilogram topinamburu, mielicie go, blendujecie, ścieracie na tarce jak najdrobniej, odciskacie sok, dajemy to do garneczka, podgrzewamy to około pięćdziesiąt stopni przez pięć do ośmiu minut. No i tak niestety musimy zrobić, jak ostygnie i znowu możemy podgrzać pięć, około pięciu razy. W ostatniej fazie dodajemy sok z jednej cytryny i wtedy uzyskujemy bardzo fajny syrop. Dorośli jedna łyżka stołowa dziennie, dzieci jedna łyżeczka i ten syrop jest fajny, bo możecie go przechowywać od pół do roku czasu w lodówce. Szanowni Państwo, co jeszcze szybko powiem, żebym czegoś nie zapomniał. Aha.
Co jeszcze zawiera? Żelazo przede wszystkim i sód, czyli ciągle idziemy serce i anemia. Ale dzięki temu, co jest zawarte w tym topinamburze, to to żelazo, które jecie, bo wiadomo, wiecie dobrze o tym, że żelazo jest bardzo ciężko wchłanialne. Nawet z naturalnych, z naturalnych po prostu rzeczy, takich jak buraczek, wątróbka, jest bardzo ciężko wchłanialne przez nasz organizm. A zawarte polisacharydy, witamina C i dużo innych składników pomaga nam wchłaniać, wciąga to żelazo z jedzenia. Wasz organizm nie jest w stanie tego przyswoić. Dzięki zastosowaniu tego po prostu przyswoicie praktycznie sto procent. Co jeszcze, szanowni państwo? Oczywiście zawiera też tiaminę, witaminę B jeden, kolejny probiotyk. A tu wystarczy zjeść dwa kartofelki. I dzięki temu lepiej śpicie, dobrze spożyć na wieczór to, lepiej śpicie i po prostu jesteście zdrowi. Czyli mamy już tutaj całe gro witamin, a natura nam dała właśnie ten nasz topinambur. Także cóż, szanowni państwo, co jeszcze mógłbym powiedzieć? Stosujcie to i... A, jeszcze wracając, przepraszam. Mamusie, to do mamusi, bo mamusie są teraz ciężkie, nie chce im się robić, lepiej podjechać do sklepu, kupić tamte, no nie będę wymieniał firm, bo zaraz będzie problem, ale są, chodzi o chipsy. To ja, to ja tu dla szanownych mamuś powiem, jak to zrobić. Zajmie wam to, no dwadzieścia minut. Załóżmy, że pięć minut będzie przygotowanie, celebracja. To bierzecie sobie takie dwa kartofelki, to jest sto gram, na dwoje dzieci. Kroicie to, nie musicie tak siekać, że to takie mają być, że będzie widać, że tak powiem, Warszawę przez nich. Kroicie to na plastereczki, skrapiacie to sokiem z cytryny, oliwą z oliwek, zioła prowansalskie, w zależności co tam kto lubi. Czy tam paprykę możecie dać sobie mieloną. Wymieszuje, wymieszywujecie to w miseczce, wykładacie na blachę piętnaście minut. W piekarniku w temperaturze sto osiemdziesiąt stopni wychodzą fenomenalne chipsy. Dwoje dzieci będą zadowolone, że zjedzą chipsy, a przy okazji dostaną zdrowie, a nie insulinooporności, cukrzycy typu drugiego i wiele, wiele różnych schorzeń i chorób. I nie będą się przeziębiać. Także możecie zrobić z tego chipsy. Tak jak już mówiłem, możecie to ukisić wszystko. Ale najlepszy jest po prostu, no ja lubię na surowo. Można pochrupać, smakuje fenomenalnie. Także od jutra jeszcze troszkę, znowu reklamy. Ile mamy? Tyle po prostu wyślemy. Od jutra będzie dostępny w sklepie, oczywiście na w w w kropka potęga słowian kropka p l. A jeżeli jeszcze chcecie go przechować sobie na dłużej, aczkolwiek polecam zawsze, teraz będzie do samego marca, tak naprawdę do początku kwietnia, będę go kopał świeżo, bo zawsze jest dla kogo wy-, dla, dla każdego wykopany świeżo, wysyłany jednego dnia, na drugi dzień dochodzi. Możecie sobie go też przechować, wymieszać ziemię z piaskiem, przełożyć, wsypać i on będzie nawet leżał pół roku. Ale zawsze jest najlepiej taki świeży. Także cóż, szanowni państwo, Życzę miłych świąt, wesołych świąt przede wszystkim, aczkolwiek przed świętami będzie na pewno, bo już mam pomysł na bardzo fajny film nakręcony, ale w razie co, to wszystkiego dobrego w nowym roku i wesołych, zdrowych przede wszystkim, bez strachu, pogodnych świąt. Dziękuję serdecznie.